W 1892 roku 19-letnia Helena Potocka szła do ołtarza w swojej rodzinnej rezydencji pod Krakowem, poślubiając wpływowego przemysłowca z Warszawy. 13 lat później odkryła jego zdradę z tancerkami z teatru Varieté i stanęła przed wyborem, który miał określić jej dziedzictwo. Mogła krzyczeć, płakać, stworzyć publiczny skandal, jak czyniło to wiele kobiet tamtych czasów. Zamiast tego zrobiła coś rewolucyjnego jak na rok 1905. Zniknęła całkowicie z jego życia. Bez dramatu, bez publicznego upokorzenia. Tylko cisza. Podczas gdy inne kobiety płakały w swoich salonach, Helena po cichu budowała imperium. W 1950 roku została uznana za jedną z najwpływowszych kobiet Polski międzywojennej. To właśnie różnica między kobietą, która załamuje się pod presją, a tą, która przekształca presję w potęgę. Świat jest pełen kobiet, które tracą rozum w momencie, gdy życie staje się trudne. Ale elita działa według 7 niepodważalnych zasad, które przekształcają presję w doskonałe wykonanie. To nie są delikatne sugestie dla wykształconego towarzystwa. To taktyki przetrwania owiane w jedwabne rękawiczki. Jeśli chcesz nauczyć się mieć wykształcenie kobiety z wyższych sfer i opanować etykietę oraz dobre maniery w lekki i zabawny sposób, zapisz się do kanału Lukratywna Elegancja, włącz dzwonek powiadomień i zostaw swój polubienie już teraz. Zasada pierwsza. Codzienne rytuały niezachwianej elegancji. Podczas gdy niektóre kobiety traktują dbanie o siebie jako okazjonalny luksus, elita rozumie to jako codzienną konserwację pancerza. Mają nienaruszalne rytuały, które utrzymują je w centrum niezależnie od zewnętrznego chaosu. To nie chodzi o kąpiele w wannie z pianką i maseczki na twarz, chociaż mają swoje miejsce. To o stworzeniu niezachwianych filarów w twoim dniu, których żaden kryzys nie może dotknąć. Być może to twoja poranna kawa podawana w kostnej porcelanie, nigdy w papierowym kubku. Być może to twoja wieczorna rutyna pielęgnacji skóry z produktami wybranymi ze względu na jakość, nie wygodę. Być może to czytanie literatury zamiast bezmyślnego przewijania mediów społecznościowych. Czy masz rytuały, które sprawiają, że czujesz się sobą bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie? Jeśli nie, narażasz się na każdą nadchodzącą burzę. Mam 3 nienaruszalne zasady, które kotwiczą mój dzień. Moją poranną kawę w filiżance z porcelany mojej babci, podczas gdy czytam coś pięknego. Odpowiednią kąpiel z wysokiej jakości produktami po każdym stresującym dniu i 30 minut czytania literatury przed snem. Bez względu na to, jaki chaos wybuchnie w ciągu dnia, te 3 chwile należą do mnie. Przypominają mi, kim jestem i przygotowują na to, co nadejdzie. Te rytuały to inwestycje w twoją mentalną fortecę. Utrzymują cię w centrum, gdy inni tracą kontrolę. Zasada druga. Moc eleganckiej ciszy. Podczas gdy niektóre kobiety wypełniają każdy niezręczny moment nerwowym gadaniem, elita przekształca milczenie w broń. Rozumieją, że w świecie nieustannego hałasu cicha pewność siebie jest rewolucyjna.
Czy zauważyłaś kiedyś, że najpotężniejsza osoba w pokoju często mówi najmniej? To nie jest przypadek. Strategiczne milczenie zmusza innych do wypełnienia pustki, często ujawniając więcej niż zamierzali. Kobieta, którą znam, zastosowała tę technikę, gdy jej teściowa skrytykowała sposób wychowywania jej dzieci podczas rodzinnego obiadu. Zamiast się bronić czy dyskutować, po prostu przestała jeść. Spojrzała bezpośrednio na teściową i pozostała w ciszy przez dokładnie 7 sekund. Następnie powiedziała spokojnie: rozumiem. Teściowa nigdy więcej jej nie krytykowała. Cisza osiągnęła to, czego 1000 argumentów nie zdołałby. Kluczem jest intencjonalne milczenie, nie niezręczne milczenie. Ty kontrolujesz pauzę. Ty decydujesz, kiedy mówić. W tej kontroli leży twoja moc. Zasada trzecia. Sztuka eleganckiego wyjścia. Wiesz, jaka jest różnica między kobietą, która należy do kręgów elity, a tą, która jest tylko gościem? Kobieta, która należy, wie dokładnie, kiedy wyjść. Kobiety z elity opanowują to, co Francuzi nazywają irlandzkim pożegnaniem. Gdy sytuacja staje się toksyczna, nieproduktywna lub poniżej ich standardów, nie ogłaszają swojego odejścia ani nie robią sceny. Przepraszają z elegancką, krótką formułą. Mam inne zobowiązanie, którym muszę się zająć lub muszę się wycofać. Wychodzą, gdy nadal wyglądają na opanowane, nie po tym, jak zostały emocjonalnie zniszczone. Pomyśl o ostatnim razie, gdy zostałaś zbyt długo w trudnej sytuacji. Jak to dla ciebie zadziałało? Prawdopodobnie niezbyt dobrze. Elita rozumie, że twoja strategia wyjścia jest równie ważna jak strategia wejścia. Kiedyś widziałam kobietę, która radziła sobie z molestowaniem w pracy, używając tej techniki. Zamiast angażować się w krzyczącą dyskusję, która zaszkodziłaby jej zawodowej reputacji, powiedziała: zajmę się tą kwestią przez odpowiednie kanały i wyszła z sali. 2 tygodnie później molestator został zwolniony. Ochroniła swoją reputację, jednocześnie rozwiązując problem. Twój czas i energia to cenne zasoby. Wydawaj je mądrze. Zasada czwarta. Język ciała niezachwianej autorytetu. Twoja postawa mówi, zanim twoje usta się otworzą. Elita rozumie to na poziomie komórkowym. Istnieje technika, która pochodzi z europejskich szkół etykiety, zwana królewskim ułożeniem kręgosłupa. Gdy jesteś pod presją, wyobrażasz sobie złotą nić ciągnącą cię w górę od czubka głowy. Twoja broda unosi się dokładnie 2,5 cm wyżej niż normalnie. Nie na tyle, by wydawać się arogancka, ale wystarczająco, by sygnalizować, że jesteś niedotykalna. Widzisz, jak to wszystko zmienia? Gdy twoje ciało projektuje pewność siebie, twój umysł podąża za nim. Gdy twój umysł jest pewny siebie, twoje słowa niosą wagę. Byłam świadkiem tej maestrii na wydarzeniu charytatywnym, gdzie kobieta z nowo nabytym bogactwem krytykowała działalność charytatywną damy ze starego rodu, insynuując, że ta jest oderwana od rzeczywistości. Dama ze starego pieniądza nie dała się zachwiać. Dostroiła swoją postawę z precyzją baleriny, uniosła brodę dokładnie o 2,5 cm i odpowiedziała z doskonałym spokojem. Jak fascynujące! Chętnie wysłuchałabym o twoich własnych inicjatywach charytatywnych. Krytykująca nie miała żadnych. Rozmowa się skończyła.
Gracja pod ostrzałem, wykonana bezbłędnie. Twoje ciało to twoja pierwsza linia obrony. Gdy projektuje siłę, ludzie traktują cię z szacunkiem, nawet gdy się z tobą nie zgadzają. Zasada piąta. Opanowanie sztuki strategicznej pauzy. Czy kiedykolwiek powiedziałaś coś ze złości, czego od razu żałowałaś? Oczywiście, że tak. Wszystkie to robiłyśmy. Ale kobiety z elity nauczyły się najdroższej lekcji dynamiki społecznej. Twoja pierwsza reakcja rzadko jest twoją najlepszą reakcją. Wyobraź sobie to. Jesteś na kolacji. Ktoś robi cięty komentarz na temat twojej kariery, wyraźnie próbując cię sprowokować. Przeciętna kobieta odpowiada natychmiast, broniąc się, podnosząc głos, pogarszając sytuację. Elegancka kobieta robi coś zupełnie innego. Pauzuje. Bierze dokładnie 3 sekundy ciszy, pozwalając ciężarowi niegrzeczności zadomowić się w pokoju. Następnie odpowiada z niszczycielskim spokojem: jak interesujące, że tak myślisz. Nauczyłam się tej techniki podczas moich dni nauczania uniwersyteckiego. Student kiedyś zakwestionował moje kwalifikacje przed 300 dyrektorami korporacji, wyraźnie próbując mnie zawstydzić. Mój instynkt był bronić się natychmiast. Zamiast tego zrobiłam pauzę. Naliczyłam do 5. Następnie zapytałam, konkretnie na jaki temat chciałbyś, żebym ci wyjaśniła? Sala ucichła. On nie miał nic. Przekształciłam jego atak w okazję do zademonstrowania ekspertyzy. Pauza to twoja tajna broń. Przekształca twoją reakcję z emocjonalnej na strategiczną. Gdy ktoś oczekuje fajerwerków, daj lód. Zasada szósta. Ubieranie się. Jak zbroja nie ozdoba. Gdy stajasz w obliczu bitwy, nosisz zbroję. Gdy stajasz w obliczu presji społecznej, nosisz nienaganny styl. To nie jest próżność. To psychologia. Jest powód, dla którego odnoszące sukcesy kobiety mają to, co nazywają swoimi kawałkami zbroi. Ten perfekcyjnie skrojony żakiet, te buty, które sprawiają, że czują się niepokonane, tę sukienkę, która sprawia, że stoją inaczej. Gdy wszystko inne wydaje się chaotyczne, twój wygląd staje się twoją kotwicą. Badania pokazują, że gdy ubieramy się dobrze, lepiej działamy. Ale co ważniejsze, gdy inni widzą cię wyglądającą na opanowaną podczas kryzysu, zakładają, że masz wszystko pod kontrolą. Percepcja staje się rzeczywistością. Twoja zewnętrzna opanowanie tworzy wewnętrzną pewność siebie. Przyjaciółka nazywa to swoją wojowniczą garderobą. Ma konkretne ubrania na trudne sytuacje, czarną sukienkę na trudne spotkania, perłowe kolczyki na konfrontacyjne rozmowy, strukturalną torebkę na negocjacje. Mówi, że te elementy sprawiają, że czuje się, jakby nosiła niewidzialną zbroję. Czy czujesz różnicę, gdy jesteś pięknie ubrana versus gdy jesteś ubrana niedbale? Świat również reaguje na tę różnicę. Zasada siódma. Granice. Jak stal pokryta jedwabiem. Prawdopodobnie zostałaś nauczona, że bycie pełną gracji oznacza mówienie tak wszystkiemu i wszystkim. To kłamstwo, które trzyma kobiety uwięzione w sytuacjach poniżej ich standardów. Kobiety z elity rozumieją, że granice to nie mury, to eleganckie bramy z bardzo selektywnymi zasadami przyjęć. Gdy ktoś przekracza granice, nie wybuchasz ani nie dajesz długich wyjaśnień. Po prostu deklarujesz swoją granicę z finalnością sędziego wydającego wyrok. Nie dyskutuję o finansach osobistych. Kropka.
Nie, nie lubię dyskutować o finansach osobistych lub wolałabym nie. Elita nie prosi o pozwolenie na swoje granice. Czy kiedykolwiek znalazłaś się w sytuacji, gdy tłumaczyłaś, dlaczego nie możesz czegoś zrobić, tylko po to, żeby osoba argumentowała z twoimi powodami? To się dzieje, ponieważ przedstawiłaś swoją granicę jako negocjację zamiast decyzję. Klientka doskonaliła tę technikę, gdy wścibscy krewni ciągle pytali, kiedy będzie miała dzieci. Zamiast długich wyjaśnień lub defensywy po prostu powiedziała, to nie jest coś, o czym dyskutuję, a następnie natychmiast zapytała o ich ogród. Temat nigdy więcej się nie pojawił, ponieważ dała jasno do zrozumienia, że był trwale zdjęty ze stołu. Twoje granice nie są otwarte na debatę. W momencie, gdy zaczynasz je tłumaczyć, już je osłabiłaś. Transformacja. Od reaktywnej do eleganckiej. Oto, co odróżnia kobiety z wyższych sfer od wszystkich innych. Rozumieją, że presja nie buduje charakteru. Ona go ujawnia. Kobiety, które załamują się pod presją, nigdy nie były naprawdę eleganckie na początku. Po prostu odgrywały elegancję, gdy było to wygodne. Pomyśl o ostatnim razie, gdy zostałaś naprawdę przetestowana. Czy utrzymałaś swoje standardy, czy pozwoliłaś sytuacji ściągnąć cię na jej poziom? Twoja odpowiedź mówi wszystko o tym, gdzie jesteś teraz. Prawdziwa elegancja to to, co pozostaje, gdy wszystko inne się rozpada. To wybór odpowiadania z gracją, gdy inni odpowiadają chaosem. To decyzja utrzymania swoich standardów, gdy świat mówi ci, żebyś je obniżyła. Podczas gdy niektóre kobiety publikują swój dramat w mediach społecznościowych, inne rozwiązują wszystko dyskretnym telefonem do rodzinnego prawnika. Podczas gdy niektóre krzyczą w grupie WhatsApp osiedlowej wspólnoty mieszkaniowej, inne radzą sobie z sytuacją przez odpowiednie kanały z cichym autorytetem. To zupełnie inny wszechświat, ale jest dostępny dla kobiet, które wiedzą, jak się zachowywać. Kobiety z elity nie unikają presji, używają jej jako sceny do demonstracji swojego wyrafinowania. Każde wyzwanie staje się okazją do pokazania swojej opanowania, swojej gracji, swojego niezachwianego rdzenia. Napotkasz presję. Pytanie nie brzmi, czy to się stanie, ale czy wykorzystasz ją, aby stać się bardziej wyrafinowana, czy pozwolisz, by cię uczyniła przeciętną. Wybór zawsze należy do ciebie. Emily Post zmarła w 1960 roku, ale jej dziedzictwo żyje za każdym razem, gdy kobieta wybiera grację zamiast dramatu, ciszę zamiast reakcji, elegancję zamiast emocji. Udowodniła, że najpotężniejszą odpowiedzią na presję życia nie jest walka z nimi, ale wzniesienie się ponad nie z pozą tak doskonałą, że stajesz się niezapomniana. Świat nie potrzebuje więcej kobiet, które tracą kontrolę, gdy rzeczy stają się trudne. Świat potrzebuje więcej kobiet, które pozostają eleganckie pod presją. Chcesz być zapamiętana za swoją klasę, niezapomniana w chaosie swoich reakcji. Pamiętaj, bycie kobiecą nie oznacza bycia słabą. To znaczy być potężną w odpowiedni sposób. I nie ma nic bardziej niebezpiecznego dla tych, którzy nie wiedzą, jak radzić sobie z prawdziwą kobietą, niż dama, która nigdy nie traci swojej klasy, nawet gdy jest testowana. Jeśli podobał Ci się ten film, skomentuj. Presja tworzy diamenty, nie dramat. Teraz znasz 7 zasad, które odróżniają eleganckie kobiety od wszystkich innych. Pytanie brzmi, którą kobietą zdecydujesz się być?